Witajcie. Na dzisiejszej lekcji omówimy sobie wielomiany w zastosowaniach. Na pierwszy ogień idzie zadanie. I cały temat omówię na przykładzie zadań. Pierwszym zadaniem, jakie chciałem omówić, to jest ćwiczenie drugie z podręcznika w tym temacie. I omówię teraz po kolei każdy aspekt tego zadania, żeby temat wielomianów w zastosowaniach stał się dla nas trochę bardziej zrozumiały. Więc tak, w podręczniku mamy tutaj takie oto zadanie. I teraz przyjrzyjmy się treści tego zadania i rozgryźmy sobie po kolei wszystkie elementy. Więc tak, z prostokątnego arkusza kartonu o wymiarach trzydzieści na czterdzieści wycięto w narożnikach kwadraty o bokach długości x. Mhm, rozumiem. Tu są te kwadraty. E, a następnie pozostałą część sklejono i otrzymano otwarte pudełko. No to ja sobie pozwoliłem tutaj takie pudełko namalować. Rozumiemy, że do środka możemy coś włożyć, bo pudełko z góry jest otwarte. Dobrze. Czego oni od nas w tym zadaniu oczekują? W podpunkcie A. Wyznacz wielomian V zmiennej x opisujący objętość otrzymanego pudełka. Określ dziedzinę tej funkcji. Na razie tylko podpunkt A. Wyznaczyć wielomian V zmiennej x opisujący objętość. To, co ma ten wielomian opisywać, jest dla nas kluczem do konstrukcji tego wielomianu. Ja po prostu w tym momencie myślę sobie tak. Chcą ode mnie objętość? Zastanawiam się, jak się liczy objętość pudełka. No, objętość pudełka liczymy, licząc pole podstawy. Akurat tutaj to nie jest problem, ponieważ podstawą jest tutaj prostokąt, więc wymiary prostokąta są tutaj konieczne, aby to pole sobie policzyć. No i teraz, biorąc pod uwagę warunki zadania, ja myślę sobie tak. Skoro cały ten odcinek ma czterdzieści, każdy z tych odcinków ma długość x, to długość tego odcinka musi być czterdzieści pomniejszona o dwa x z każdej strony. Analogicznie rozumuję w odniesieniu do długości tego boku. Cały bok trzydzieści pomniejszona o dwa odcinki długości x. Otrzymujemy w tym momencie odcinek długości trzydzieści minus dwa x. No i teraz wystarczy sobie te dwa boki pomnożyć przez siebie, aby mieć pole podstawy. Aby była cała objętość policzona do porządku, no to oczywiście to pole podstawy musimy pomnożyć przez wysokość. Rolę wysokości tego pudełka pełni tutaj ta zmienna x. No i wystarczy teraz ze wzoru na objętość graniastosłupa A razy B razy C mnożymy wszystkie trzy długości przez siebie i mamy objętość.
Tu jest to przemnożone. Objętość nie zapisuję jako po prostu v, tylko jeszcze dorzucam tutaj symbol nawiasu i symbol x, aby podnieść ten fakt, że ta objętość zależy od zmiennej x. Po wymnożeniu i po uporządkowaniu wszystkich wyrazów podobnych otrzymujemy taką piękną postać ogólną wielomianu. I to jest pierwsza część zadania z głowy. Po prostu zapisz objętość, korzystając ze zmiennej x. Mamy. Druga część tego zadania to jest określ dziedzinę tej funkcji. Teraz o co tutaj autorowi chodzi? Jeżeli mamy tego typu zadanie, określenie dziedziny tej funkcji to jest określenie, jakie ja mogę przyjąć wartości zmiennej x, aby to zadanie miało sens. Sens fizyczny, sens w odniesieniu do rzeczywistości. I ten sens tutaj bardzo prosto znajdujemy, bo zależy nam na tym, aby mm, wszystkie te długości, które tutaj mamy, które występują, nie były długościami ujemnymi. W związku z tym każda z tych długości x musi być większa od zera, co pozwoliłem sobie tutaj zapisać w takim zestawieniu, w takiej klamrze, gdzie najpierw wysokość większa od zera, potem długość tutaj tej krawędzi też musi być większa od zera, odpowiednio e, ostatnia krawędź też musi być większa od zera. Każda z tych krawędzi musi być większa od zera, więc daje mi to trzy nierówności, trzy proste nierówności do rozwiązania, które sobie pozwoliłem w tej linijce każdą z nich rozwiązać, tak żeby mieć dokładnie, precyzyjnie informacje odnośnie za każdym razem x, jakie musi być, czy większy, czy mniejszy od danej liczby. No i jak mamy wszystkie te trzy nierówności rozwiązane, mogę sobie zaznaczyć wszystkie te nierówności na osi. I tutaj pięknie widzimy, jakie xy, jakie xy spełniają wszystkie, u, spełniają wszystkie trzy nierówności jednocześnie. I to są te trzy kolorowe tutaj xy, które mieszczą się w zakresie od zera do piętnastu. I to jest nasza dziedzina tej funkcji. Kolejny podpunkt. Na rysunku obok przedstawiono wielom, wykres wielomianu v, czyli gdybyśmy chcieli sobie narysować tę funkcję, to ona by wyglądała mniej więcej w ten sposób. Zauważcie, że tutaj ten fragment jest zaznaczony linią ciągłą, a tutaj jest zaznaczony linią przerywaną. Dlaczego tak jest? No, gdybyśmy mieli rysować wielomian, To byśmy rysowali ten wielomian dla wszystkich liczb rzeczywistych. Rysowalibyśmy cały wielomian ciągłą linią. Ale ponieważ nasz wielomian tutaj w tym zadaniu reprezentuje pewną sytuację rzeczywistą, która ma sens tylko w odniesieniu do zakresu od zera do piętnastu, dlatego też autorzy tego zadania tutaj w tym miejscu od zera do piętnastu dali mi wykres ciągły w tym miejscu tutaj. O. Dalej. Proszą nas o podanie wartości największej tego wielomianu. Wartość największa tego wielomianu będzie wynosiła, widzimy, kiedy ten wykres jest po prostu najwyżej, mniej więcej tutaj, w tym miejscu i mniej więcej ta wartość wynosi trzy tysiące i mniej więcej jest określona dla piątki. E, tutaj bardzo ważna rzecz. Ja sobie mogę pozwolić w tym momencie na takie przybliżone podawanie przybliżonych wartości, ponieważ jest mowa w treści zadania. Podaj przybliżone wymiary. Nie muszę niczego liczyć tutaj precyzyjnie i dokładnie. Ok, więc największa objętość w przybliżeniu trzy tysiące dla x równego pięć. Zadanie gotowe. Jeszcze jedno zadanie chciałbym tutaj omówić, aby przybliżyć temat zastosowania. Takie zadanie, które wydaje mi się ciekawe, troszeczkę, e, troszeczkę trudniejsze, biorąc pod uwagę poprzednie zadanie, tutaj wydaje mi się, że jest troszkę więcej zabawy. Ok, co mamy? Domek dla lalek. Jest graniastosłupem prostym, rysunek obok. Wysokość domku w najwyższym punkcie jest równa pięć. Dobrze. Ta piątka w najwyższym punkcie jest określana tutaj. O, to jest to nasze pięć w najwyższym punkcie. I znów wyraź objętość domku v jako funkcję zmiennej x. Określ dziedzinę tej funkcji. No dobra, na razie tylko podpunkt A. Więc tak, żeby sobie określić objętość tego domku, ja sobie go pozwoliłem przewrócić troszeczkę i widzieć go w ten sposób. Dlatego to zrobiłem, ponieważ objętość będzie oczywiście ta sama, natomiast sam proces liczenia tej objętości wydaje mi się tutaj w tym momencie będzie troszeczkę prostszy. No bo jak liczymy objętość? Pole podstawy graniastosłupa razy wysokość graniastosłupa. To jest wysokość. Ok. No to tak. Jeżeli sobie ten domek tak przewróciłem, to dlatego, żeby wyraźnie widzieć, że ta podstawa składa mi się tutaj z prostokąta, to jest tutaj ten kolega, i trójkąta, to jest tutaj ta koleżanka. Ok. No to teraz tak, żeby policzyć pole podstawy, potrzebuję wymiary tego prostokąta. I wymiary prostokąta są tutaj podane, bez problemu x i dwa x widzimy. No a jeżeli chodzi o pole tego trójkąta, który jest tutaj u nas na rysunku, pięknie to tutaj wygląda, no czy pięknie to nie wiem, ale wygląda, <laughs> to um, pole tego trójkąta um, liczymy klasycznie z wzoru na pole trójkąta, czyli e, wysokość razy podstawa przez dwa.
I teraz zauważcie tutaj. Tutaj mamy wysokość tego trójkąta właśnie określoną w ten sposób. Tu jest na tym rysunku ta wysokość. I widzę, żeby tą wysokość otrzymać, muszę od całej długości, która wynosi pięć, odjąć tą długość x. I otrzymuję właśnie ten fragment, który jest w tym miejscu i jest odpowiedzialny za długość wysokości tego trójkąta. Podstawą tego trójkąta jest odcinek o długości dwa x. No to świetnie. Wrzucam to do wzoru w tym miejscu. Tu mam pole prostokąta, pole trójkąta. Dodając te dwa pola do siebie, otrzymujemy pole podstawy. No oczywiście, żeby objętość policzyć, jeszcze muszę wszystko pomnożyć przez wysokość, która jest grana tutaj przez to wyrażenie. I mam z grubsza wzór na objętość. To, co by trzeba było dalej zrobić, to uprościć ten wzór i tutaj możemy bez problemu sobie wykonać to mnożenie, możemy sobie wykonać bez problemu tutaj to skrócenie. Ja to tutaj wszystko już zrobiłem, przemnożyłem, uprościłem i zredukowałem wyrazy podobne. Otrzymujemy taki oto wielomian. Jest to objętość domku V jako funkcja zmiennej x, czyli to, o co mnie prosili w pierwszej części zadania. Dalej, określ dziedzinę tej funkcji. Znów, dziedzina tej funkcji opiera się, jej budowa i konstrukcja dziedziny opiera się na tym rozumowaniu, że każda długość musi być dodatnia. No to wypisuję sobie każdą możliwą długość, jaką mam, jaką widzę, x odpowiednio. Każda krawędź, jaka tutaj się pojawia, musi być uwzględniona. No i piszę warunek, że musi być większa od zera. Rozwiązuję sobie każdą nierówność. Mam odniesienie do konkretnie x. No i przyglądam się temu. Można sobie to narysować tak, jak to wcześniej rysowaliśmy na osi, ale widzę, że x-y, które będą jednocześnie spełniały wszystkie nierówności, to są x-y, które są zawarte w przedziale od zera do pięciu. Więc mam naszą dziedzinę funkcji. Ostatnia część tego zadania to jest, dla jakiej wartości x objętość domku jest równa dwieście czterdzieści decymetrów sześciennych. Ok. Jak jest tego typu problem sformułowany w ten sposób, dla jakiej wartości x objętość jest równa dwieście czterdzieści, objętość wyraża mi się pewnym wzorem w zależności od x. Ta objętość ma wynosić dwieście czterdzieści, więc właśnie zbudowałem sobie równanie. Jeżeli mamy to równanie zapisane, to ja w tej chwili, jak każdy matematyk, skupiam się tylko i wyłącznie na rozwiązaniu tego równania. No to podstawiłem sobie wzór opisujący moją objętość. Przekształciłem sobie go tak, żeby mieć troszkę mniejsze współczynniki i żeby wszystko było przyrównane do zera. No i przyglądam się temu, co my mamy w tym momencie tutaj. Mam równanie wielomianowe. No ale uczyliśmy się, jak sobie radzić z tego typu problemem i myślę sobie, że mamy cztery wyrazy, więc jestem w stanie je pogrupować i okazuje się, że z pierwszych dwóch wyrazów jestem w stanie wyciągnąć minus x kwadrat. Z dwóch kolejnych jestem w stanie wyciągnąć czterdzieści. Po wyciągnięciu tych wyrazów otrzymujemy dwa nawiasy, które są identyczne, więc w myśl zasady wspólny nawias przed nawias wyciągam ów nawias przed nawias, w którym piszę odpowiednio współczynniki, każdy z nich tutaj. No i teraz pozostaje tylko i wyłącznie każdy z nawiasów przyrównać do zera, ponieważ mamy do czynienia z iloczynem. Pierwszy nawias bez problemu widzimy wyzeruje nam się dla x równego trzy, a drugi nam się wyzeruje dla dwóch kolejnych x'ów, które sobie tutaj w tym miejscu wyliczyłem. Jak mamy te xy w tym momencie wyliczone wszystkie, to zastanawiam się, które z tych x'ów spełniają ten warunek dotyczący dziedziny. Okazuje się, że z tych x'ów tylko i wyłącznie ten jeden spełnia wszystkie warunki i należy do dziedziny. Dwa bardzo typowe, bardzo klasyczne zadania z własności wielomianów. Reszta w Waszych rękach, będzie parę zadań do policzenia, do poboksowania się z tym tematem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do